Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałam dzisiaj powiedzieć troszeczkę o wymeldowaniu i zameldowaniu w Niemczech, które są obowiązkowe, tak? Dla wszystkich osób, które przebywają tam na stałe lub dłużej niż trzy miesiące, jest to obowiązkowa akcja, którą trzeba, działanie, które trzeba wykonać. Wymeldowanie oznacza oficjalne zgłoszenie w miejscu zamieszkania, że opuszczasz adres, na który jesteś zarejestrowany. Jest to konieczne, gdy zmieniasz miejsce zamieszkania lub wyjeżdżasz na stałe z Niemiec, tak? Czyli również jeżeli zmieniamy um, na przykład miasto A z miasta B w obrębie Niemiec, również należy się z tego miasta pierwszego wymeldować. Jest to bardzo ważne. I możemy tego dokonać w urzędzie meldunkowym Einwohnermeldeamt. Tak? Zameldowanie natomiast polega na zarejestrowaniu się na nowym adresie, czyli tam, gdzie przyjeżdża, jeżeli w ogóle przyjeżdżacie do Niemiec lub jeżeli przyjeżdżacie do drugiego miasta w Niemczech, się przeprowadzacie po prostu, to również trzeba zgłosić zmianę miejsca zamieszkania. Jest to obowiązek, który należy spełnić w ciągu dwóch tygodni od zameldowania się na nowym miejscu zamieszkania. E, można to zrobić w urzędzie meldunkowym lub online, natomiast tutaj online potrzebny będzie podpis, tak, elektroniczny. E, zameldowanie i wymeldowanie są istotne dla ustalenia miejsca mieszkania do celów podatkowych, ubezpieczeń społecznych i innych urzędowych procedur. Nieprzestrzeganie tych zasad może prowadzić do kar finansowych, także pamiętajcie o tym, bo inaczej może się to skończyć właśnie karą finansową, jeżeli nie zwracamy uwagi na zameldowanie lub wymeldowanie. Po prostu tego nie uczyniliśmy. Po więcej takich informacji obserwujcie mój profil.